Dzień dobry. Nie boimy się, nie, nie, nie. To tylko zapowiedź naszego nowego wpisu na blogu. A piszemy o tym, jak Cię widzą, tak Cię piszą. Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Ciekawe, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób dziś do Was przemawiam. Ale zostawiamy fizyczność, zostawiamy atrybuty naszego wyglądu i skupiamy się na tym, co sobą reprezentujemy. Przyznaj się, że chcesz, by ludzie myśleli o Tobie dobrze. Mało tego, chcesz, by postrzegali Cię jak najlepiej. W związku z tym mam dla Ciebie zadanie. Zadanie, w którym proszę Cię, byś spróbował opisać siebie. Jak to zrobić? Wejdź na bloga, przeczytaj artykuł i rozwiąż zadanie. Miłej lektury. Pa!